Szczepienia w Polsce, nie wszystkie punkty ruszą od razu. Nie wszystkie punkty szczepień dla grupy pierwszej ruszą od razu dwudziestego piątego stycznia, tylko będą uruchamiane stopniowo, poinformował minister zdrowia Adam Niedzielski. Wyjaśnił, że małe punkty zostaną uruchomione, gdy zbierze się odpowiednia liczba chętnych do szczepienia w danym punkcie. Minister zdrowia wraz z szefem K P R M, pełnomocnikiem rządu do spraw programu szczepień Michałem Dworczykiem przedstawił na posiedzeniu Senackiej Komisji Zdrowia informacje na temat realizacji Narodowego Programu Szczepień. Szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście odbywają się etapami według grup opisanych w Narodowym Programie. Obecnie szczepione są osoby z grupy zero, są to pracownicy sektora ochrony zdrowia, na przykład lekarze, pielęgniarki i farmaceuci, pracownicy D P S-ów i M O P S-ów, personel pomocniczy i administracyjny w placówkach medycznych, w tym w stacjach sanitarno-epidemiologicznych, a także rodzice wcześniaków. Szczepienia tej grupy odbywają się w szpitalach węzłowych, których jest ponad pięćset. Szczepienia osób zakwalifikowanych do grupy pierwszej od dwudziestego piątego stycznia mają ruszyć szczepienia osób zakwalifikowanych do grupy pierwszej. Należą do niej seniorzy powyżej sześćdziesięciu lat. Szczepienie odbywać się będzie od najstarszych osób, pensjonariusze domów pomocy społecznej i zakładów opiekuńczo-leczniczych, pielęgnacyjno-opiekuńczych i innych miejsc stacjonarnego pobytu, służby mundurowe i nauczyciele. Prowadzone mają być w ponad sześć tysięcy punktach szczepień. Zapisy na szczepienia dla tej grupy rozpoczną się od piętnastego stycznia. Punkty takie najmniejsze, przede wszystkim zlokalizowane w pozach, są jeszcze nieuruchomione. Będą uruchamiały się od dwudziestego piątego stycznia i też nie nastąpi to z dnia na dzień, tylko będzie to systematycznie rosło, bo proszę pamiętać, że uruchomienie tego punktu zależy nie tylko od deklaracji zespołu szczepiennego, ale od tego, że punkt zbierze odpowiednią liczbę chętnych, żeby można było przekazać im paczkę szczepionek, która umożliwi poszczególnej jakiejś większej grupy osób, powiedział szef resortu zdrowia. Tak więc, to nie będzie tak, że dwudziestego szóstego stycznia będziemy mieli sześć tysięcy funkcjonujących, czy więcej zespołów szczepiennych. To wszystko będzie się systematycznie rozwijało w takim rytmie tygodniowym i doprowadzało do maksymalnej wydolności, dodał. Logistyka w tym przypadku jest bardzo skomplikowana. Niedzielski wskazał, że jeśli chodzi o wydolność, to oprócz liczby zespołów szczepiennych ważna jest też logistyka. Logistyka w tym przypadku jest bardzo skomplikowana. Jest skomplikowana i ze względu na to, że mamy do czynienia ze skomplikowanym produktem, który ma specjalne wymogi, ale musimy też zrobić wszystko, by dostawy do wszystkich punktów szczepiennych odbywały się praktycznie w poniedziałek rano, po to by termin wykorzystania szczepionki Pfizera, który wynosi pięć dni, pozwolił na to właśnie pięciodniowe w tygodniu zaszczepienie, wyjaśnił.
To pokazuje od razu, że w weekend szczepienia nie będą przebiegały tak jak w tygodniu, bo w zasadzie będą one wykonywane albo na zasadzie jakiejś dostawy, która pojawi się ekstraordynaryjnie w środku tygodnia, albo po prostu za pomocą innego produktu. Produkt Moderny jest zdecydowanie łatwiejszy, bo tutaj możliwość wykorzystania szczepionki i przechowywania jej w temperaturze takiej zwykłej lodówkowej to trzydzieści dni. To jest bardziej komfortowe, ale trzeba pamiętać, że Pfizer stanowi zdecydowaną większość i będzie w najbliższych miesiącach dominował w dostawach, które przychodzą do nas do kraju, zaznaczył minister. W Polsce dwudziestego siódmego grudnia U B rok. Rozpoczęły się szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście szczepionką konsorcjum firm Pfizer i BioNTech, rozprowadzaną w Unia Europejska pod marką Comirnaty. Podaje się ją w dwóch wstrzyknięciach, w odstępie co najmniej dwudziestu jeden dni. Szczepionka Comirnaty, jak informują jej producenci, muszą być przechowywane w ultraniskiej temperaturze minus siedemdziesiąt pięć stopni. Po wyjęciu ich z chłodni, przy zachowaniu temperatury od dwóch do ośmiu stopni, mogą być użyte do szczepienia tylko przez sto dwadzieścia godzin, czyli tylko przez pięć dni. We wtorek mają trafić do Polski szczepionki firmy Moderna.